Znakomita impreza RUNGDN. Rozpoczynamy sezon w Gdańsku. Pamiętamy świetne edycje z między innymi poprzedniego roku. No i w tym roku także cztery odcinki, można powiedzieć, czyli to znakomite pierwsze otwarcie na Wyspie Sobieszewskiej, potem mamy Jasień, Oliwę, no i oczywiście zwieńczenie tego sezonu RUNGDN w Hewelianum.
Ja generalnie bardzo lubię Run Gdańsk za to urozmaicenie, za te różne trasy i za Górę Gradową, i za to, że możemy pobiegać w parku i możemy pobiegać na Wyspie Sobieszewskiej, bo nie ukrywajmy jednak, co gdzieś miastowe biegi to jest co innego niż takie nasze terenowe.
Co lubię w tym cyklu w ogóle, to że te trasy nie są bardzo wymagające, są po prostu trasami takimi terenowymi, gdzie faktycznie zdarzają się jakieś podbiegi, ale raczej to są małe podbiegi, nie są to jakieś mega wymagające biegi, więc po prostu super się biegnie po tych trasach, da się pobiec szybko, jeśli warunki dopieszczą, to naprawdę super szybko, a jeśli jeszcze jest z kim biegać, to tym bardziej. Także mam nadzieję, że nawet w kolejnych biegach będą jeszcze zawodnicy szybsi niż tutaj, żeby po prostu bardziej się sprawdzić.